Witajcie! Dzisiaj na tapetę bierzemy odpieluchowanie. I tak naprawdę nie chciałam za bardzo na ten temat się wypowiadać, bo jak mam być szczera, to popełniłam masę błędów i tak pomyślałam sobie, o czym Wam tutaj opowiem, ale w sumie podzielę się właśnie tym swoim doświadczeniem, abyście już tych błędów nie musieli popełniać i żebyście byli o tyle ode mnie mądrzejsi. A więc o odpieluchowaniu myślałam już dosyć wcześnie, ponieważ bardzo często pojawiają się takie opinie, że kiedyś dzieci były odpieluchowane o wiele, wiele wcześniej, ponieważ miały pieluchy wielorazowe, mamy były bardziej zdeterminowane, ponieważ musiały te pieluchy prać. Dlatego był to jeden z argumentów, że zdecydowałam się właśnie na zakup pieluch wielorazowych. Nie był to jedyny argument, ponieważ myślałam tutaj również o zdrowiu dziecka. Takie pieluchy lepiej oddychają, także ta skóra jest lepiej dotleniona. Myślałam trochę o ekologii, tak żeby tego naszego środowiska nie zanieczyszczać. I również są takie obliczenia, że, przy tych, że pieluchy wielorazowe summa summarum są tańsze. Mimo że ten jednorazowy wydatek jest dosyć spory, to podliczając te wszystkie miesiące kolejne, jest to dosyć opłacalny zakup. Te pieluchy Wam powiem, że z jednej strony mogłabym je szczerze polecić, z drugiej strony nie do końca się one u nas sprawdziły. Na przykład przestałam dosyć szybko je stosować na noc, ponieważ cokolwiek nie zrobiłam, to za każdym razem przeciekały. Także na noc mieliśmy pieluchy takie tradycyjne, jednorazowe, a w dzień zazwyczaj właśnie były używane te, te wielorazowe. I kiedy mój maluch skończył tak półtora roku, akurat przyszła wiosna i lato, zdecydowałam się na zdjęcie pieluchy. Obejrzałam sobie taki jeszcze filmik, żeby sobie jakoś tak tą wiedzę usystematyzować, przypomnieć doradcy rodzicielskiego. No i dowiedziałam się tam między innymi właśnie, że nie ma na co czekać, że im szybciej, tym lepiej, że gotowość dziecka to jest w ogóle jakiś mit. Także w sumie jak gdyby potwierdziłam się w jakichś takich informacjach, które zasłyszałam wcześniej i zaczęłam, właśnie zdjęłam mu pieluszkę i zaczęliśmy wprowadzać taką codzienną rutynę z nocniczkiem. No niestety taki półtora roczniak, żeby go utrzymać na nocniku, to jest to dosyć karkołomne zadanie. Oczywiście w ruch poszły przeróżne książeczki, zabawki, piosenki i co się tylko da. No niestety było to dosyć ciężkie, bo nawet czasami, kiedy maluch mój usiedział to dwadzieścia czy nawet trzydzieści minut na nocniku, bez jakiegoś większego płaczu, tylko właśnie dzięki moim zabawom, to i tak no, nie załatwiał się na niego, tylko dopiero jak wstał. I pewnie gdybym była bardziej konsekwentna i mimo wszystko go na tym, na tym nocniczku przytrzymywała, pewnie nawet jeżeli by płakał i się złościł, to pewnie by się nauczył, tak? Ale nie chciałam jakoś tak tego robić, tym bardziej, że nawet w takim dobrym nastroju, czyli jak gdyby poprzez zabawy, on i tak w pewnym momencie zaczął tego nocnika unikać i nie chciał, nie chciał na nim siedzieć.
Zaczęłam troszeczkę zgłębiać temat i dowiedziałam się między innymi, że mamy jak gdyby dwa, dwie możliwości odpieluchowania. Taka tradycyjna, powiem, że, że tak, że taka metoda naszych mam polega między innymi na tym, że właśnie uczymy dziecko takiego skojarzenia, że kiedy widzi nocnik, to po prostu oddaje mocz, niezależnie od tego, czy czuje potrzebę, czy nie. I y, oczywiście możemy dosyć szybko w ten sposób dziecko nauczyć, na pewno nie obędzie się to bez jakiegoś płaczu i przytrzymywania go na tym nocniku, tylko że niestety ma to swoje takie niekorzystne konsekwencje. Może to między innymi powodować y, zaparcia nawykowe u dziecka, może powodować przytrzymywanie moczu i różne takie nadkażenia y, bakteryjne. Może również w przyszłości powodować problemy z nietrzymaniem moczu. Także to są już naprawdę niefajne takie medyczne konsekwencje. Jest to właśnie spowodowane tym, że fizjologicznie osoba dorosła czy dziecko powinno oddawać mocz wtedy, kiedy czuje potrzebę. A my jak gdyby uczymy dziecko, że nie, nie oddaje moczu, kiedy czuje potrzebę, tylko ma napinać mięśnie, e, kiedy widzi nocnik e, i jest to już naprawdę niefizjologiczny proces. Dlatego w sumie minął u nas e, całe, całe wakacje. Tej pieluchy mu nie zakładałam, także to nie było kwestia tylko paru tygodni, tylko naprawdę, no mogę powiedzieć szczerze, że przez, przez pół roku chodził bez pieluszki i mimo wszystko jakoś nie, nie nauczył się tego. Na pewno co się zmieniło, to na początku jak gdyby siusiał o wiele częściej, nawet co dziesięć, co piętnaście minut, a później były nawet odstępy dwugodzinne, także gdyby te jego mięśnie pracowały lepiej, ale to i tak nie był taki efekt, że, że, że chciał siusiu, kiedy go zabrałam na nocnik lub że sam wołał. I wtedy jednak stwierdziłam, że po prostu zmienię to podejście. Dowiedziałam się też, że dziecko właśnie ma tą gotowość. Jest to ten czas, kiedy już jego organizm jest na tyle rozwinięty, że dziecko jest w stanie poczuć tą swoją potrzebę. I tutaj nawet te sygnały gotowości Wam zapiszę, bo one są naprawdę bardzo, bardzo ważne. I między innymi jest to pociąganie za pieluchę, gdy jest mokra lub zabrudzona, przykucanie lub chowanie się, żeby zrobić kupę, informowanie rodzica, że pielucha jest pełna, opór przed przewijaniem, który pojawia się czasami, nie zawsze, samodzielne zdejmowanie pieluchy. Właśnie ta gotowość naprawdę rozwija się bardzo indywidualnie. Może się pojawić u dzieci w wieku około roku, może się równie dobrze pojawić u dzieci około trzech lat, więc naprawdę przede wszystkim trzeba to dziecko obserwować i się nie przejmować komentarzami w otoczeniu, że nasz maluch ma jeszcze pieluchę. U nas akurat się pojawiło, przy, jak synek skończył dwa lata i jest to dosyć częste, jak gdyby, że właśnie pojawia się to w tym wieku, ale tak jak mówię, bardzo indywidualne, także przede wszystkim obserwujcie swoje dziecko. I kiedy zauważyłam te sygnały, nie wszystkie, niektóre z nich, w sumie u nas pojawiły się dwa, Dwa sygnały z tych, które przeczytałam. To jak gdyby nie wprowadziłam od razu znowu systemu odpieluchowania, ponieważ był to czas świąt, było to Boże Narodzenie, także dużo przygotowań, troszeczkę jeździliśmy. Potem szybko pojawiły się ferie i też wyjazd, więc jak gdyby też stwierdziłam, że to nie jest dobry moment, ale gdzieś tak pod koniec lutego zdecydowałam się zdjąć tą pieluchę i w sumie postępowałam tak jak wcześniej, czyli po prostu jak siusiał, to szliśmy do toalety, troszeczkę siedział na nocniczku, żeby się załatwić i powiem Wam, że zajęło nam to trzy tygodnie. Więc to też oczywiście jest bardzo indywidualne, ponieważ są dzieci, które same się odpieluchują, naprawdę są takie dzieciaczki, które powiedzą, że hej, zdejmuję pieluszkę właśnie przez to, kiedy obserwują nas, jak my się załatwiamy w toalecie. Są dzieci, które, nie wiem, odpieluchują się w trzy dni, a niektórym to zapewne zajmie troszeczkę dłużej. Ale jak ktoś by się mnie zapytał pół roku temu, czy odpieluchowanie jest proste, to bym powiedziała, że to jest w ogóle jakaś masakra i, i, i byłam tym bardzo zmęczona. A jak to ktoś by się mnie zapytał teraz, to bym powiedziała, że to nie jest żaden problem. Różnica polegała tylko na tym, że dziecko po prostu było gotowe na to, jego organizm się rozwinął na tyle, że po prostu było w stanie mnie o tym poinformować, że chce właśnie <clears throat> siusiu czy kupkę. Jeżeli chcielibyście więcej informacji na ten temat zdobyć, to odeślę Was do filmików na kanale Wymagające. Jest to tam naprawdę wszystko bardzo fajnie opisane. A ponadto również na taką grupę zamkniętą Rodzicielstwo Bliskości. Tam się również mamy dzielą swoim doświadczeniem i można bardzo dużo takich cennych informacji uzyskać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.